Fajna rzecz, okej. To nie to, co chciałem znaleźć. To też nie to. A, ta księga nawet nic nie daje. Co ja w ogóle mogę teraz zrobić z tym światem? Przecież muszę jakoś go uratować. Co to napisane, że Maka Paka jest głupia? Nie no. Dobra, wydarłem tą stronę. Dobra, fajna książka. Chyba ta czarodziejska. Wszystkim się mam widzowie. A to ja no, nie komentowałem. Dobra, możecie na to nie patrzeć. I drodzy widzowie, dzisiaj spróbujemy przeczytać, jak zatrzymać się ten świat i zrobić tak, żeby potwory się nie pojawiały. Command blokiem dowiedziałem się, to zrobić nie można, tylko można dzień, noc, noc, dzień, no. I tak to nie będzie fajnie. I w ogóle tego nie wiem, jak to się robi. Więc tak, widzowie, w książce tego nie napisane, więc czekajcie. Napisane, dobra, napisane to. Wiecie, co się dowiedziałem? Coś nowego. Nie widziałem tego jeszcze. Muszę pokonać jakiegoś Ender Smoka. Wiecie, kto to jest? Stawiajcie lajki, jeżeli wiecie, kto to Ender Smok. No ja nie wiem. To jest taki jakiś chyba smoczek. I muszę go pokonać, żeby potwory się nie spawnowały. Siema. Więc dobra. Pójdę, przeczytam, jak to się w ogóle mam zrobić i w ogóle. Tak, dobra, dobra. <laughs> Tak. Aha, pierwsze zadanie, dobra, zrozumiałem. Mam tutaj właśnie lawę. Bierzemy całą lawę. To wszystko kładziemy na miejsce, bo nie potrzebuję to teraz. Musimy coś tam zrobić, jakiś portal zbudować. Wiecie, o czym gadam? To piszcie w komentarzach, jak wiecie. Piszcie tak. Jeżeli nie wiecie, no to piszcie nie. Więc tak. Portal, portal, portal. Dobra, dobra. Portal na przykład. Będzie... Gdzie portal może stać? W ogóle. Chcę w jakimś ładnym miejscu. Wymyślałam miejsce fajne. Dobra, wezmę ten kilof. I wymyślam fajne miejsce. Tylko najpierw to będzie na miejscu tego doma. Jak tutaj nikt nie mieszka, więc mogę to zrobić. Prawda, widzowie?
Więc tak. To zniszczę ten domek, ale nie całki. Podstawa zostanie. Te drzwi też zniszczymy. Piszcie w komentarzach, jak uważacie to wideo fajne zrobimy czy nie. Dobra. I więc tak. Robimy tutaj tak, tak. Pyk, pyk. Widzowie, dobra. Coś tu fajne nam działa, ale jest jeden problem. Ja jeszcze wezmę ten topór, żeby szybciej nam poszło dzieło. Bum. Tak. No, już zużywałem go. Normalnie to jest. A to ty tutaj mieszkałeś? No to sorry. Sorry. Nie chciałem. Ale to już nie zatrzymać. No i widzicie, widzowie, tak można właśnie straszyć dom, więc jak zaczynacie budować, to szybciej rozbudujcie, żeby ktoś nie pomyślał, że tutaj nikt nie mieszka i można to teren zająć dla czegoś innego, więc tak. To wszystko złamię, ten dach potem dołamię. A teraz zacznijmy. Muszę zrobić jakiś obsydian. Wiecie, jak się robi, bo ja nie. Tak. Się mówiło, że mam coś tam wykopać. Dwa bloki, żeby ładnie wyglądało. Tu też postawię kamień, kamień, hop. Już jest. I dalej lawę. Tak. Lawa. Jest. I woda. Dalej. Lawa. Coś tu nie działa, wiecie? Nie wiem tak naprawdę czemu, ale... Ups. Coś się tu stało. Dobra, więc stawiamy tak, woda tu. Ła! Lawa tu. Dobra, teraz tak. No nie, no stracę teraz wodę i lawę. Czyli wodę nie stracę, ale lawę tak. Nie no, co ja mam teraz zrobić? Widzowie, powiedzcie, gdzie można... Piszcie, w ogóle wiem, gdzie można znaleźć lawę, tylko że...
Dobra, fajnie. Tracę i tracę tą lawę. Coś tam musiałem zrobić, więc tak, wodę nie tracę, lawę tracę, więc chociaż to zniszczę. Teraz zaczniemy, kiedy wydobędę jakiś obsydian z jakiegoś nory chałka, więc no nie. Dobrze, widzowie, już prawie wszystko zrobimy, tylko oprócz deszczu. Miałem trochę problemu z potworami. Dobudowałem to i bum. Co? Hej, to naprawdę pracuje. Czekajcie. Odłożę to. To zajęło mi to około 2 godzin. Wszystko to wybudowanie. Teraz zrobię jakąś, nie wiem, ładną podstawę. Tutaj na przykład trochę dodam bloków. Tutaj tak będzie to wyglądało. Tak. Tak. No i tak, z jednej strony, o. I z drugiej. Bum, bum, bum. Fajnie tak. Dalej tak, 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 tak. No. Fajnie. To jeszcze zrobimy jakoś na przykład, nie wiem, z tej strony można zrobić takie coś. Mówcie w komentarzach, co myślicie o tym wideo. Będzie ładnie to wszystko wyglądać. Potem za pomocą, nie wiem, czegoś tam, na przykład poproszę nocza, żeby, bo dowiedziałem się, że naprawdę tutaj jest nocz i żeby to na przykład, nie wiem, kiedyś bym zamienił na przykład w coś innego, te nieładne bloki i będzie taki portal. Mówcie, co myślicie o tym wideo. No a na dzisiaj póki co będę kończył. Bum. To wszystko włożę do swojej skrzynki. Tutaj. Bums, bums. Tylko już to nie jest wojenne przygotowanie, ale dobra. Więc to położę i te bardzo mocne bloki, więc będzie fajnie. A ty co tu robisz? Co, chciałeś mój dom zabrać za to, że twój zepsułem? Nie no. Ja swój dom nie oddam. Przynajmniej ty...
Wiesz co? Idź stąd już. Nie wracaj. Zabuduję się. I tak. Teraz po prostu włożę to sobie tutaj, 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 tutaj. Położę to wszystko do siebie. I pójdę se potem coś tam robić. Fajny portal, więc tak. No i teraz będę po prostu sobie spał. Możesz spać tylko w nocy. No i tak Minecraft mi w tym nie przeszkodzi. Wszystkim siema widzowie, ja będę spać. Wszystkim papa.